Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży przygotował na okres ferii zimowych atrakcyjny program dla dzieci, które przebywają w Łomży podczas ferii. Na obiektach takich jak pływalnia numer 1, pływalnia numer 2, sala gimnastyczna Szkoły Podstawowej numer 10 oraz Orlik, czyli lodowisko na ulicy Katyńskiej. Na tych obiektach będą odbywały się gry i zabawy przeznaczone dla dzieci pod kątem ich umiejętności. Dzieci będą mogły nauczyć się na lodowisku podstaw zjazdy na łyżwach, na pływalniach elementarnej nauki pływania. Gry i zabawy przewidziane są na sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej numer 10. Zapraszamy na pływalnię numer 1 w godzinach 9-11, na pływalnię numer 2 w godzinach od 12 do 14, natomiast na lodowisko w godzinach od 15 do 17. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży organizuje również konkurs plastyczny dla dzieci pod hasłem Pływanie moje hobby. Dzieci mogą składać pracę na recepcji pływalni numer 1 oraz pływalni numer 2 w dniach od 23, czyli od dzisiaj do zakończenia ferii. Jest to konkurs przeznaczony dla dzieci w wieku od 5 do 12 lat. Atrakcyjne nagrody zostaną wręczone ostatniego dnia ferii na pływalni numer 2. Przewidziano również niespodzianki cenowe w postaci zniżek na obu pływalniach. Na pływalni numer 1, zarówno na pływalni numer 2 20% zniżki na bilet ulgowy dla dzieci, natomiast 10% dla osób dorosłych.